Mordeczki, jest już strasznie późno, jak nagrywam ten odcinek, a z rana od 8 mam studia. Mimo wszystko nie mogę odpuścić odcineczka, filmik dla was dzisiaj musi być, więc jak możecie docencie to łapeczką w górę, na pewno się nie wyśpię, ale ważne, że będzie odcinek. Dokładniej to witam was w kolejnym filmie na moim kanale z Brawl Starsowego Q&A, czyli serii, gdzie to wy zadajecie mi Brawl Starsowe pytania, ja wybieram najciekawsze z nich i na nie odpowiadam. Dzisiaj poruszymy już powoli też jeden z tematów świątecznych, bo mieliście kilka pytań z tym związanych. A jeśli wy nie chcecie przegapić żadnych darmowych świątecznych podarunków, to polecam zostawić suba na moim kanale, bo na pewno też ja sam na święta będę wam dużo kozackich skinów i innych rzeczy do Brawl Stars rozdawał. I tylko osoby z subikiem będą mogły je zgarniać. Ale dobra, pytanko numer 1 jest strasznie ciekawe i wczoraj pojawiało się wiele razy. Co się dzieje z kontem Hyry? No i to jest mocny temat. Moi drodzy, jak wejdziemy sobie w topkę, następnie klikniemy w tabelę, gdzie mamy wszechczasów tą pozycję, kto miał najwięcej pucharków. No i na pierwszym miejscu oczywiście jest Hyra, ale patrzcie na jego dziwny nick. I oprócz tego jest w klanie, który nazywa się Noob Hyra i Pajac, więc raczej chyba sam Hyra by do takiego klanu nie dołączył i tym bardziej nie ustawiłby takiej dziwnej nazwy. Najprawdopodobniej konto Hyry zostało zhakowane. Nie wiadomo, o co z tym chodzi. A jak wejdziemy sobie w ten klan, to tu mamy jakby też coś dziwnego w opisie tego klubu. Napisano tam, że nie oddam tego konta, płacz dalej, nienawidzę cię Hyra, ty nie zasługujesz na dobre życie. <laughs> Więc no dosyć agresywnie tutaj ktoś napisał. I z tego wynika, że chyba konto Hyry rzeczywiście zostało przejęte przez jakiegoś jego hejtera, czy coś w tym stylu. Ale ja jeszcze tak na 100% nie byłbym tego pewny, bo mam z tyłu głowy, że Hyra często lubi robić takie akcje pod odcinki i może to być też ustawione, ale no może nie, może rzeczywiście jest to zhakowane konto, jak tak to współczuję. A zanim przejdę dalej, chciałem tylko przypomnieć, że już na dniach na odcineczku pozdrowię każdą osobę, która zakupi coś w sklepie Brawl Stars lub jakiejś innej grze Supercella z kodzikiem torii wpisanym. Jak zakupicie coś, to podsyłajcie na tego maila nagrania lub screeny, gdzie właśnie widać, jak coś kupujecie z moim kodem i będziecie pozdrawiani już na dniach na odcinku. Który boss z wszystkich jest według ciebie najtrudniejszy? Mega dobre pytanko. No i teraz pytanie, czy chodzi tylko o te bossy ze Stranger Things, jak na przykład tutaj Vecna, którego mamy, czy też chodzi o połączenie już tych wszystkich bossów, które były kiedykolwiek w Brawl Stars? Jeśli ta druga opcja, no to ziomeczek, jakim jest Eclair Bleu, przygotował fajną grafikę, gdzie zebrał te wszystkie bossy w jedno <laughs> miejsce. No i zobaczcie, możemy sobie zdecydować, który z nich był najtrudniejszy. Nie wiem, czy przeciwko wszystkim z nich mieliście okazję grać, ja miałem. I muszę wam powiedzieć, że no ciężko też porównywać te bossy, bo ten Kaiju no działał troszkę inaczej niż chociażby te halloweenowe bossy i tak dalej. Mamy też tego standardowego wielkiego robota, który na tych mocnych levelach serio potrafił być ostry. Ale moim zdaniem chyba najtrudniejszy jest ten Vecna, czyli ten, który jest teraz. Naprawdę gra się z nim ciężko, zwłaszcza na tych wyższych levelach, więc chyba wybrałbym jego. No i myślę, że wyróżniłbym tutaj, nie wiem, czy tego Tika, który był najtrudniejszy z halloweenowych. Chyba Rico, on był mega ciężki, powiem wam szczerze, więc no raczej te dwa bossy chyba bym wybrał. Napiszcie, którego wy wybieracie, postaram się przypiąć wam serducho. Czy będziesz komentować finały turnieju od T-Mobile?
No i powiem wam tak, widzowie, dla fanów e-sportu mam naprawdę fajną informację, bo tak, będę komentował już w tą niedzielę około godzinki 15 czy tam nawet 16:00 na moim głównym kanale Torii. Odpalam wam live'ika z komentowania finału T-Esport Championship. Jest to mocny turniej, który komentowałem też rok temu. Rok temu wygrało go Foot Esports, czyli nasi polscy chłopacy. W tym roku do finału zawędrował między innymi Kapi, czyli jeden z Polaków, który gra w drużynie z Symantekiem. Oni grają w drużynie Ninjago, ale też nie będą mieli łatwych rywali, bo tam między innymi gra Salty, do tego Artur i też jest jeden Polak właśnie w tej drużynie, więc w sumie będzie dwóch Polaków w finale. LAN odbywać się będzie w Budapeszcie i będzie wielka esportowa scena, naprawdę zapowiada się fajnie. I jest to taki ostatni sprawdzian przed wielkimi finałami światowymi, które też za niedługo będę dla was komentował prosto ze Szwecji, więc dajcie znać w komentarzu, czy będziecie na tym turnieju T-Mobile w niedzielę u mnie na live'ie. Naprawdę warto wpaść, bo nie będzie to jakieś mega długie komentowanie, będzie tylko finał, ale naprawdę emocji w nim nie zabraknie. Tak samo jak w tym odcinku nie zabraknie emocji, więc oglądajcie do końca, bo najciekawsze pytanka przed nami. Dlaczego nie da się trafić żadnego skina Stranger Things? No, też często mi to pytanko zadajecie, powiem szczerze. Ja też mam ten problem, żadnego skina Stranger Things jeszcze nie trafiłem, a już wam pokazuję, otworzyłem 32 paczuszki, więc trochę tego już otwierałem, a i jeden mi nie wydropił. Więc no jest trochę przypał, chciałbym chociaż jakiegoś jednego z nich trafić i słyszałem, że to nie tylko ja mam taki problem, tylko wiele osób, które otwierają, nic tutaj nie dropnęło. Napiszcie, czy wam się udało. No powiem tak, twórcy dali naprawdę małe szanse na trafienie właśnie w tych taliach kart nowych skinów, mniejsze niż zazwyczaj, no i to widać, bo no naprawdę ciężko jest je tutaj trafić, więc no to jest po prostu powodem, dlaczego tak słabo aż to dropi. Słyszałem nawet skargi wielu youtuberów do Supercella, że wydają oni <laughs> naprawdę grube setki złotych właśnie na otwieranie tych paczek, a i tak nie trafiają żadnego skina, jest to trochę dziwne. Jaka jest według ciebie najsilniejsza postać na nowy tryb? I teraz pytanie, o który nowy tryb chodzi? No podejrzewam, że o starcie po drugiej stronie, czyli ten tak zwany odwrócony showdown. Udało mi się go parę razy wygrać, nie jakoś dużo, bo jeszcze aż tak mega dużo w niego nie grałem, ale jak widzicie, czy to na Bibi, czy to na Belle, czy to na Nani, mam tutaj zwycięstwa, no ale jaka postać jest najlepsza? No szczerze, mordeczki, jak miałbym wybierać taką, która mi pierwsza przychodzi do głowy, że najłatwiej jest ją wygrywać, no to chyba Edgar, no nie oszukujmy się. Na tym trybie bardzo ważne jest to, żeby wziąć postać, którą łatwo robi się kille. Wiecie, jak wygląda gadżet Edgara, wiecie, jak wygląda jego ult, więc myślę, że on jest idealną postacią po prostu na ten tryb i daje darmowe pucharki. Ale oczywiście też bardzo dobrze sprawuje się tutaj m.in. Szelka, którą każdy ma tu odblokowaną, no bo jej kartę dostajemy od początku. Kozacka jest też Lily, bo można fajnie właśnie użyć jej gadżetu i się schować na parę dobrych sekund. Wtedy inni się wybiją i macie łatwiejsze szanse na awans do kolejnej rundy. Dajcie znać w komentarzu, kogo wy lubicie najbardziej na ten tryb. Czy to prawda, że Bóg z czarnymi postaciami powrócił? Widzowie, to jest też kolejna mocna informacja.
No, na pewno kojarzycie taki bug, że kiedyś postacie robiły się całe czarne i nie wczytywały im się tekstury. I to jest prawda. Te screeny, które wam tutaj wyświetlam, wydarzyły się w ostatnich dniach. Ludzie zaczęli wrzucać na Twittera i na Reddita, że znowu ten bug powrócił. Kiedyś było jego mnóstwo, ale już myślałem, że twórcy go naprawili, no bo dawno o nim nie słyszałem, nie? A nagle kolejne osoby się skarżą, że znowu ich skiny, ich postacie się nie wczytały, no i po prostu same są w czarnych teksturach. I no tak jest nie tylko w menu, ale też jak wejdą do gry, to nawet niektórzy tak mieli. Więc to jest hit dopiero i nie spodziewałem się, że ten bug powróci. Jest to rzeczywiście prawdą. A teraz chyba najważniejsze pytanko tego odcinka, jakie będą prezenty na święta w tym roku? Święta już tuż, tuż, tak samo zbliża się nam kolejny Brawl Talk, którego będziemy mieli już na początku grudnia. Jak wiecie, zawsze w okresie świąt twórcy szaleją i dają nam mnóstwo darmowych prezentów. Zazwyczaj mamy co roku taki codzienny kalendarzyk prezentów, gdzie przez 24 dni 1 grudnia codziennie odbieramy po jednej nagrodzie, która na nas czeka. W tym roku podejrzewam, że też tak będzie, będzie podobnie, może nawet twórcy przygotują specjalny kalendarzyk adwentowy, który będziemy mogli zdrapywać czy tam otwierać i będzie on nam dawał te prezenty. I myślę, że to, iż dostaniemy jakiegoś darmowego skina, jest praktycznie pewne. Są duże szanse, że dostaniemy nawet jakąś darmową postać, darmowego zadymiarza, ale tutaj akurat pewny nie jestem. Na pewno myślę, że nowy skinek będzie jakiś fajny za darmo. Kto wie, może twórcy wrócą do starej tradycji i będą dodawać nowe rocznicowe skiny. Właśnie z tej okazji świąt, tak jak to było z klasyczną szelką, tym Dynamike'iem i tak dalej. Przydałoby się, żeby to kontynuowali. Spodziewałbym się w ogóle w tym zbliżającym się Brawl Talku jakiejś nowej skrzynki lub Star Dropa świątecznej. Na przykład tutaj macie pokazane, jak mogłaby wyglądać. I jeśli taka właśnie skrzyneczka by wbiła, to na pewno ona też za darmo na te święta by była rozdawana. W środku niej oczywiście dropiłoby się typowo świąteczne skiny. Coś takiego jak mieliśmy ostatnio z tą cukierkową skrzynką halloweenową, no to właśnie tak by to wyglądało z tą świąteczną. To, że będą jakieś darmowe piny, ikonki gracza, spraye, to jest praktycznie pewne, o tym mówić nie muszę, zawsze co roku jakieś takie typowo świąteczne dostajemy. Będzie też oczywiście złota ikonka siódemka, to też na pewno wiecie. Spodziewałbym się nawet jakiejś ilości darmowych gemów, bo zazwyczaj na święta je dostaniemy. Nie mówię, że to będzie jakaś bardzo duża ilość, ale takie 20 czy 30 gemików myślę, że spokojnie może wlecieć za free. Na pewno twórcy obdarują nas jakimiś kredytami, to jest też praktycznie pewne, no bo bardzo często je dostajemy. Legendarny Star Dropik też mi się wydaje, że będzie, zresztą to samo tyczy się Hiperdropa, nie wierzę, że twórcy by nam go nie wręczyli. To są takie główne prezenty, które możemy myśleć, że raczej będą i są na nie ogromne szanse, no ale na pewno też będzie kilka innych, o których twórcy powiedzą nam dopiero za jakiś czas. Czy będę robił vlogi z finałów światowych? No mordeczki, jak wiecie, do Szwecji na finały światowe też już za niedługo lecę. Finały te zaczną się od 28 listopada, będą trwać do 30 listopada. No i będę tam na miejscu, będę je komentował dla was, będę miał dostęp, żeby poruszać się po całej tej scenie, po całej arenie. Będę w hotelu z zawodnikami, którzy tam będą grali, proplayerami.
No i z wieloma innymi youtuberami, a nawet twórcami Brawl Stars, czyli Danim i tak dalej. No i pytacie się, czy będę z tego robił specjalne odcinki, specjalne filmy, specjalne vlogi. Moja odpowiedź to tak, ewidentne tak. W ostatnich latach, jak byłem na finałach, żałuję, że nie robiłem takich typowych vlogów, żeby wszystko dokładnie wam pokazać od strony backstage'u, jak to wygląda. No teraz się poprawię i na pewno takie odcinki dla was wlecą, więc mordeczki, tym bardziej subskrybujcie moje obydwa kanały, żeby ich nie przegapić. Postaram się zrobić dla was jak najlepszy content się da właśnie z tamtych finałów. Czy grałem już w nową grę Supercella, jaką jest Boat Game? No tak, rzeczywiście taka gierka istnieje, no dopiero jest w fazie beta, takiej testowej, gdzie można ją testować, zwłaszcza youtuberzy mają do niej dostęp i mogą w nią grać. Ja wam powiem szczerze, że jeszcze nie grałem, nie testowałem, nie próbowałem, widziałem tam jakieś pierwsze filmiki, widziałem jakieś screeny, jak ta gierka mniej więcej wygląda, jak działa. Jest ciekawa, ale ja na razie jeszcze poczekam. Może jak troszkę więcej o niej będzie powiedziane, może jak rzeczywiście twórcy uznają, że już na pewno ona wejdzie dla każdego i każdy będzie w nią mógł zagrać, to wtedy ją przetestuję. Na razie myślę, że nie ma co. O co chodzi z tymi czerwonymi ikonkami za lata gry? Dobra widzowie, już kiedyś na podobne pytanko odpowiadałem. Mamy, jak wiecie, specjalne złote ikonki, jedynka, dwójka, trójka, czwórka i teraz już za niedługo nawet siódemkę dostaniemy, co roku takie otrzymujemy za darmo. Ikonki te pokazują, od ilu lat gramy w Brawl Stars, która to już jest nasza rocznica grania w tą grę. Ale nie każdy z was wie, że takie ikonki są też w czerwonej wersji. Tutaj wam wyświetlam, jak one właśnie wyglądają, no i jak je zdobyć w takim razie, tutaj mamy pytanko. Mordeczki, to są ikonki, które muszę was zmartwić, ale są dostępne tylko w chińskim Brawl Stars. U nas w grze nie można zdobyć tych czerwonych, my mamy złote, a oni w Chinach nie mają złotych, tylko mają czerwone. Działają tak samo jak u nas, że pokazują, od ilu lat oni grają, tylko po prostu mają inny kolor. Więc mam nadzieję, że teraz już wszystko jasne i wiecie, o co z tym chodzi, a my widzimy się dzisiaj na kanale Torii 3 około 20 na live'iku, tym razem z Robloxa ze Steal a Brainrot, bo będzie nowy event. Do zobaczonka, piona!